Córka koleżanki twojej mamy spędziła całe wakacje we Francji? Proszę cię, ty możesz tam studiować. Wyjedź na Erasmusa do Paryża.
Bonjour mon Paris.
Jeśli zamierzasz wyjechać na Erasmusa do Paryża w przyszłym semestrze, musisz wiedzieć wszystko o tym mieście i to jeszcze przed wyjazdem. No a przynajmniej tyle, ile zdążę Ci o nim opowiedzieć w tym filmiku. Dlatego, jak co tydzień, podam Ci najważniejsze informacje o stolicy Francji.
Minęła 19. Na fakty zaprasza
Jestem Karolina z Erasmus Play, a dzisiaj miasto miłości, wieża Eiffla, język zakochanych, croissanty.
Croissant, he said croissants.
Pierwszą rzeczą, od której zaczniemy, jest oczywiście zakwaterowanie, gdyż to pierwsza rzecz, którą musisz sobie zorganizować. Największym dylematem każdego studenta jest akademik czy mieszkanie. Niezależnie od tego, czy wybierzesz tą pierwszą czy drugą opcję, powinieneś wiedzieć, że najtańszą opcją są akademiki publiczne. Te publiczne rezydencje są zarządzane przez Crous. I tak jak mówiłam, ponieważ jest to najtańsza opcja, chętnych jest dużo, a miejsc już nie. Dlatego zalecamy Ci jak najszybciej złożyć wniosek i zorientować się, w jaki sposób Ty możesz dostać tam miejsce. A jeśli zastanawiasz się, jakie są najlepsze dzielnice do zamieszkania w Paryżu, pierwszą rzeczą, którą musisz wiedzieć, jest to, że Paryż podzielony jest na 20 dzielnic. Pierwsza dzielnica oczywiście jest tą najbardziej centralną, co oczywiście będzie czynić ją tą najdroższą w Paryżu. Oczywiście każdy chciałby mieszkać w centrum, ale jeśli masz napięty budżet, no to cóż, w tym momencie zalecamy sprawdzenie, gdzie znajduje się dokładnie Twoja uczelnia, ponieważ w dzielnicach takich jak Nanterre, Saint-Denis czy Créteil znajdują się uniwersytety, więc wiadomo, że tam i studentów, i takiej studenckiej atmosfery będzie więcej. Kolejnym punktem, którego nie mogłoby zabraknąć w naszym przewodniku, jest gastronomia. Niektóre z typowych dań, które polecamy Ci spróbować, to ratatouille. Jest to gulasz z posiekanych warzyw, smażonych na oliwie z oliwek, z aromatyzowanymi ziołami, takimi jak rozmaryn, oregano, liście laurowe i może być stosowany zarówno jako dodatek do dania, jak i samo danie w sobie. Brioche. Słodkie ciasto z jajek, drożdży, mleka, masła i cukru. I oczywiście w kuchni Francji nie mogłoby zabraknąć słynnych francuskich serów, ponieważ Francja jest jednym z największych producentów sera na świecie. Produkuje się ponad 400 odmian sera, więc przez cały rok możesz spróbować jakiegoś innego i jeszcze Ci zostanie. Quiche Lorraine. Swego rodzaju placek z jajek i śmietany. Może też być w wersji takiej bardziej pikantnej, z innymi składnikami, na przykład z mięsem czy z serem. Popularna też jest zupa cebulowa. Tradycyjna zupa z dodatkiem sera gruyère. I oczywiście, jak już się porządnie najecie, to można iść w tango I kolejnym punktem, do którego teraz przeskakujemy, jest imprezowanie w Paryżu. Oczywiście jest to bardzo ważna część całego doświadczenia na Erasmusie. I jeśli lubisz imprezować, tutaj na pewno nie będziesz się nudzić. Jest tu masa pubów, klubów, dyskotek. To przecież to
Paris.
Niektóre z najpopularniejszych klubów w Paryżu to Duplex, La Pachamama i Café Oz. Kluby te zazwyczaj organizują duże imprezy dla studentów co tydzień i wiadomo, jest tam też dużo Erasmusów. Jeśli chodzi o koszty utrzymania, no to nie łudźmy się, Paryż tanim miastem nie jest.
Oh mon Dieu.
Zakwaterowanie zdecydowanie będzie jednym z Twoich większych wydatków na Erasmusie. I chociaż zależy to od wielu czynników, pokój w Paryżu to około 600-700 euro miesięcznie.
Wiedziałam, na co się godzę.
Wiadomo, jeśli będziesz szukać wcześniej swojego pokoju czy mieszkania, będziesz mógł znaleźć o wiele lepsze oferty. Ale jeśli będziesz czekać na ostatnią chwilę, albo w ogóle cały proces związany z Erasmusem, dokumentacja troszeczkę Ci się spowolni i będziesz musiał właśnie szukać finałowo na ostatnią chwilę, no to przygotuj się, że te ceny mogą pójść w górę. Jeśli chodzi o transport i komunikację, to w Paryżu istnieją dwa typy karnetów. Jeden nazywa się Imaginaire, który kosztuje około 350 euro, ale jest to już na cały rok. I jest przeznaczona dla studentów poniżej 26 roku życia. I dzięki tej karcie będziesz mógł przemieszczać się po całym Paryżu. Dla starszaków istnieje inna karta, karta Navigo. Kosztuje około 800 euro, także widzisz, różnica jest znacząca. Ale możesz też zakupić karnety na 10 przejazdów i wykorzystać tylko wtedy, kiedy potrzebujesz. Wyjdzie Ci to o wiele taniej i też to możesz właśnie zrobić, korzystając z oferty Navigo. A teraz must see w Paris. Teraz będzie o tym, czego nie może zabraknąć w żadnym z przewodników, a tym bardziej w takim, który dotyczy Francji i Paryża, ponieważ tutaj tych obiektów do zwiedzenia będzie całkiem sporo. Jest to jedno z najczęściej odwiedzanych miast na świecie i słynie z ogromnej różnorodności pod względem i historii, i kultury, sztuki, no i tak jak już wcześniej mówiliśmy, gastronomii. Niektóre z obiektów wartych zwiedzenia to Wieża Eiffla, najbardziej reprezentatywna ikona Paryża i jeden z najczęściej odwiedzanych zabytków na całym świecie. Wyobraź sobie już tą kolejkę, żeby tam wejść. Louvre, kolejne jedno z najważniejszych miejsc w Paryżu, gdzie możesz podziwiać na przykład Monalizę. Łuk Triumfalny. Oprócz tego, że jest symbolem Paryża i całej Francji, jest jednym z najlepszych punktów widokowych na całe miasto. Opera Garnier, znajdująca się w Pałacu Garnier, oraz Ogrody Luksemburskie. A jeśli chcesz wykorzystać jeszcze lepiej Erasmusa, i chcesz trochę popodróżować. Paryż jest bardzo dobrze połączony z resztą Francji, wiadomo, to stolica, ale także z resztą Europy. Autobusem, pociągiem lub samolotem, ponieważ stolica Francji ma aż 3 lotniska. Niektóre z wycieczek, które polecamy odbyć Ci z Paryża, to Pałac w Wersalu, który znajduje się około godziny jazdy pociągiem, Strasburg, gdzie łączy się architektura i francuska, i niemiecka, Mont Saint-Michel, który znajduje się w Normandii i jest wioską zbudowaną na skalistej wyspie. Wygląda to fenomenalnie jak taki zamek Disneya. A jeśli chodzi o europejskie cele podróży, polecamy Brukselę, około 1,5 godziny od Paryża, lub Amsterdam, około 3 godzinki od Paryża. I na koniec podam Ci serię wskazówek, których nie możesz przegapić na Erasmusa. Nie zapomnij ubiegać się o stypendium CAF. Jeśli nie wiesz, co to jest i z czym to się je, na naszym kanale już możesz znaleźć filmik, w którym opowiadamy Ci, na czym on polega. I jeśli nie wiesz, co to jest i z czym to się je, na naszym kanale możesz znaleźć już inny filmik, gdzie wyjaśniamy Ci, czym jest to stypendium i jak je uzyskać. Zostań członkiem stowarzyszeń studenckich w Paryżu, ponieważ organizują one wydarzenia i różne imprezy wyłącznie dla studentów Erasmusa. Na koniec pamiętaj, by złożyć wniosek o Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, inaczej EKUZ, i zrób to zawczasu. To już koniec naszego przewodnika dla studentów międzynarodowych w Paryżu. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć na przycisk dzwoneczka. Odzywajcie się w komentarzach, jak tam wasze Erasmusy i jeśli chcecie się podzielić z nami jakimiś przygodami, historyjkami, to dlaczego by nie? A tymczasem do zobaczenia, asystencie!